Mam nadzieję, że jest ktoś, kto właśnie w tym momencie łapie za telefon. Numer do studia to 704 304 304. Przy czym pamiętajcie, że ten numer wybieramy, mając przygotowaną odpowiedź, żeby potem nie było takiej sytuacji, że ktoś nie zastanowi się, wybierze numer, a potem będzie próbował rozwiązać tę zagadkę, będąc już na antenie. No nie zawsze to działa w tę stronę, także jak mamy gotową odpowiedź, to wtedy nie musimy się przejmować, czy zdążymy, czy sobie z zagadką poradzimy, bo już dzwonimy z gotowym rozwiązaniem. No to kto już wie? Mocno pomieszane te litery, ale myślę, że ktoś z Was sobie nie poradzi. Nie jest to długie przysłowie, a takie, z którym na pewno się kiedyś zetknęliście. Oczywiście, że w dobie porozumiewania się takiego szybkiego, często gdzieś przez telefon czy przez jakieś komunikatory, to oby jak najszybciej, oby jak najkrócej, najlepiej to w ogóle nie używać słów, tylko jakieś obrazki, emotki i tym podobne. No właśnie, i tym sposobem te wszystkie przysłowia odchodzą w niepamięć, bo z racji tego, że najkrótsze nie są, bo przynajmniej z kilku słów się składają, to okazuje się, że no, nie mamy na nie po prostu czasu. No ale może ktoś, kto często przebywa w towarzystwie osób troszeczkę starszych, myślę, że te osoby jeszcze mają w zwyczaju częste posługiwanie się właśnie przysłowiami. No sprawdźmy, czy jesteś młodszą osobą, czy starszą, to nie ma znaczenia. Jeżeli znasz odpowiedź, czy sam na nią wpadłeś, czy poprosiłeś kogoś o to skojarzenie, o podpowiedź, to nieważne. Ważne, żeby ktoś z Was bardzo szybko wygrał pierwszą nagrodę, bo już chcielibyśmy móc przejść dalej. A ja przyznam szczerze, z przysłowiami to bardzo dawno się nie spotkałam w programie, także sama jestem ciekawa, czy będziecie sobie z nimi radzili i czy to tylko przysłowia na nas dzisiaj czekają, czy też innego typu zagadki. Mam nadzieję, że reżyser troszeczkę rąbka tajemnicy uchyli i zdradzi, co tam jeszcze przed nami. Ale na razie najlepiej, żebyśmy się skupili na tym, co na ekranie, bo dzięki temu szybciej będziemy w stanie sobie poradzić z zagadką. Przysłowie. Litery są pomieszane w obrębie poszczególnych wyrazów, także nie musicie się tutaj przejmować tym, że jakoś kompletnie trzeba by było to przetasować. Nie. W obrębie wyrazów próbujemy odmieszać te litery. Jak się to nam uda, to od razu wybieramy numer do studia. No i za chwilę cieszymy się wygraną. 704 304 304. Czy ktoś być może już sobie poradził? No to nie ma co czekać. Wiecie, że w tym programie czas to pieniądz. Mam nadzieję, że takiego przysłowia reżyser dzisiaj nie użyje, bo już wykorzystałam. Kto sobie poradził? 50 zł do wygrania.
To jest poprawna odpowiedź, brawo. No i mądre przysłowie, a 50 zł oczywiście wędruje w Pani ręce. Możemy przejść dalej? No mam nadzieję. Ja na pewno jestem gotowa, żeby rozdać Wam kolejne pieniądze. Mam nadzieję, że tym razem troszeczkę szybciej uda nam się zagadkę rozwiązać, żeby to dobre tempo towarzyszyło nam non-stop i żebyśmy tym więcej pieniędzy Wam dzisiaj rozdali. No to nie są jeszcze aż tak trudne zagadki, żebyśmy tutaj musieli się przy nich dłużej zatrzymywać. Także jeżeli ktokolwiek przed telewizorem, chociaż odrobinę kojarzy tę kategorię, nie jest mu całkiem obca, to zapraszam. Podejrzewam, że te osoby młodsze, no pewnie mniej przysłów kojarzą, mniej przysłów pamiętają, ale ktoś, kto jeszcze sięga pamięcią właśnie do różnego rodzaju i to wcale nie długich przysłów, bo zobaczcie, tutaj kolejne przysłowie troszeczkę dłuższe od poprzedniego, ale jeszcze wciąż takie, z którym myślę, że możemy sobie poradzić, bo te krótkie przysłowia pamiętamy lepiej. Kolejne 50 zł. Dla kogo tym razem? No nieco trudniej, bo może bardziej pomieszane te litery i dłuższe te wyrazy w przypadku tego przysłowia, ale to też przysłowie, z którym na pewno się zetknęliście. Myślę, że nie raz. Próbujemy. To już wie, nie czeka. Słuchajcie, czekanie to nie jest dobry pomysł. Zresztą myślę, że te osoby, które dały się wyprzedzić, dobrze o tym wiedzą. Tutaj warto reagować od razu. No, wiem, że to się łatwo mówi, no dopóki nie zna się rozwiązania, to nie ma sensu wybierać numeru do studia. Ale kto tylko się domyślił, przyjrzał się temu przysłowiu i już wie, jak ono brzmi, odmieszał sobie w głowie te litery, to zapraszam. 50 zł do wygrania. Im szybciej zgłosisz się po nagrodę, tym mniejsze ryzyko, że ktoś cię wyprzedzi. No i tym więcej czasu zostaje nam na kolejne zagadki. Także same dobre rzeczy z tego, że to dobre tempo uda się w programie utrzymać. Kto następny? Bo pierwsza osoba już otworzyła listę zwycięzców, no ale to dopiero początek tego, co na nas dzisiaj czeka. Przysłowie. No kto już wie? Może ktoś sobie już poradził? No sprawdźmy. 704 304 304. Znacie ten numer, skoro już jedna osoba wygrała, to znaczy, że wiecie, jak tutaj do studia trafić. Mam też nadzieję, że ktoś poradził sobie z tą zagadką i wie, jak brzmi odpowiedź. 50 zł do wygrania. 704 304 304.
Przysłowie. Pamiętajcie, że chodzi o przysłowie, bo zdarza się, że podobne zagadki pojawiają się z troszeczkę innych kategorii. Czasem może to być tytuł filmu, czasem serialu. Tutaj na pewno chodzi o przysłowie. Jeżeli będziecie próbowali ułożyć tutaj coś innego, może nie wyjść. Na pewno chodzi o przysłowie. 50 zł do wygrania. Ciekawa jestem, czy ktoś już sobie poradził. No to nie ma reguły, że z każdą kolejną zagadką musicie sobie radzić dłużej. Wręcz przeciwnie, jeżeli jest ktoś naprawdę mocny w tego typu zagadkach, to może się okazać, że akurat przysłowie, które nam wydaje się trudniejsze do odgadnięcia, ty odgadniesz szybciej, bo albo takie przysłowie często przytaczane u ciebie w domu, albo ty osobiście jakoś bardziej dane przysłowie zapamiętałeś. Wszystko zależy od tego, co pojawia się na ekranie, jaka zagadka i jaką styczność z tym mogłeś akurat z danym przysłowiem mieć. Także tutaj absolutnie żadnej reguły nie ma. 704 304 304 to numer do studia. Tu też nie ma żadnej reguły. Wybrać numer może każdy, kto zna odpowiedź. Nieważne, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, czy mieszkasz w dużym mieście, czy w malutkim. Ważne, że znasz odpowiedź. To wystarczy, żeby sięgnąć po telefon i wybrać numer do studia. 704 304 304. Dla kogo kolejne 50 zł? No myślę, że ktoś już mógł sobie poradzić. Śmiało, kto wie, nie czeka. No chyba że faktycznie te przysłowia to taka kategoria, z którą nie czujecie się zbyt dobrze, bo może faktycznie coraz rzadziej słyszymy te przysłowia, więc z góry zakładamy, że sobie nie poradzimy. Słuchajcie, no to nie zawsze tak jest. Tak jak mówiłam, reżyser nie przegląda tej księgi przysłów w poszukiwaniu takiego przysłowia, o którym on sam nigdy nie słyszał. Tu pojawiają się przysłowia, które powinniście znać, kojarzyć, pamiętać. Tylko pytanie, kto jako pierwszy dane przysłowie sobie przypomni. Szansa jest, jeżeli ktoś z Was chociaż troszkę te przysłowia kojarzy, nawet jeżeli nie wszystkie. Może akurat to jest to przysłowie, które obiło ci się o uszy, może nawet ostatnio, no kto wie. Tutaj naprawdę trudno jest przewidzieć, które przysłowie znacie lepiej, które mniej. Reżyser chyba tak troszeczkę intuicyjnie dobiera te zagadki nam, a dopiero w trakcie programu wychodzi, czy to był dobry wybór, czy to był dobry pomysł, czy też nie. No jedna zagadka już za nami, a to znaczy, że potraficie sobie z nimi radzić. Kto następny? 704 304 304. Czy ktoś już sobie poradził?
Nie czekamy. Wiecie, że to krótki program. Jeżeli w tym czasie chcemy rozwiązać jak najwięcej zagadek, no to naprawdę to tempo powinno być szybkie, no, a na pewno szybsze niż jest teraz. Co prawda jedna zagadka już za nami, ale myślę, że przy tym przysłowiu już mogłabym usłyszeć zwycięzcę. Już ktoś mógłby sobie poradzić. A wtedy spokojnie przechodzimy dalej, wiedząc, że tego czasu wciąż zostało nam sporo na kolejne zagadki. 50 zł do wygrania. Kto już sobie poradził? 704 304 304. Nie ma co czekać. Utrzymajmy to dobre tempo. Jest telefon. Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry, wyszło szydło z worka.
No jasne, że tak. Tutaj wyszło, że pani wygrywa 50 zł, także gratuluję serdecznie. My biegniemy dalej. Nie zatrzymujemy się. Reżyser mówi, dobrze, jeszcze trudniej, ale tym razem 100 zł do wygrania. Reżyser mówi, no przysłowie wydaje mi się, że znane, ale o wiele więcej liter, o wiele więcej wyrazów. No i wydaje mi się, że bardzo mocno pomieszane te litery. Ale spróbujcie, jest szansa, że jeżeli ktokolwiek próbuje, to sobie poradzi. Wiem, że część osób pewnie zrezygnuje, bo jak się pojawiają coraz trudniejsze zagadki, gdzie te przysłowia są coraz dłuższe, to te osoby, które jeszcze próbowały przy tych króciutkich, takich trzywyrazowych przysłowiach, to przy tych dłuższych już zostawiają komuś innemu to zadanie. No, mam nadzieję, że ktokolwiek spróbuje, bo tym razem już więcej pieniędzy do wygrania, a równie szybko zależałoby nam na tym, żeby przejść do kolejnych zagadek. Jak szybko jest to możliwe, mam nadzieję, że się przekonamy. Jeżeli ktoś już wie, to warto wybrać numer do studia, chociaż zagadka dopiero pojawiła się na ekranie, więc rozumiem, że potrzebujecie się najpierw uważnie przyjrzeć. Pamiętajcie, że w każdej chwili jestem gotowa usłyszeć telefon od kogoś z Was, także kto będzie gotowy, to stówa czeka. Numer do studia to 704 304 304. Przysłowie, kolejne przysłowie. Czy może ktoś już? Słuchajcie, no z tymi przysłowiami jest tak, że no jeżeli nie znamy danego przysłowia, to kombinowanie tutaj z literami, próba odmieszania ich na niewiele się zda. Ale jeżeli jest ktoś, kto te przysłowia zna, pamięta, to czasami faktycznie wystarczy kilka słów rozszyfrować, żeby całe to przysłowie pojawiło nam się w głowie. Próbujemy, no najgorsze to przestraszyć się tego, że takie długie to przysłowie, bo wtedy jak odpuścisz sobie zagadkę już na początku, to na pewno odbierzesz sobie szansę na wygranie pieniędzy. A już więcej można zgarnąć, bo stówa czeka. Próbujemy.
Postaram się Wam nie przeszkadzać na tyle, żebyście mogli skupić się tylko na zagadce, bo wiem, że tutaj troszeczkę sobie trzeba na głos niektóre sylaby wypowiedzieć, spróbować odmieszać te litery. Mam nadzieję, że komuś się to szybko uda. Ja czekam na zwycięzcę. Próbujecie? Bo ja tak bez gadania długo nie mogę. 100 zł do wygrania. Kto już sobie poradził? 704 304 304. Jak się tak wygadam w programie, to przynajmniej w domu mają ze mną spokój. Stówa czeka. Reżyser mówi, okej, dobrze. Skoro tak przerywasz widzom tutaj cały czas coś mówiąc o tej zagadce, to powoli.